No i cześć wszystkim, witam was w świecie Outlast. Nie wiem, gdzie teraz pójść, czy na lewo, czy na prawo, ale tu mam jakąś informację. Mayfamo. Pójdziemy może? <laughs> Nie, tu pójdziemy. Albo... Nie, pójdziemy najpierw na prawo. No, oczywiście zamknięte, nie wejdziemy, bo po co? A już się tak ucieszyłem. Dobra, idziemy w takim razie tutaj. O Jezus, kurw! Boże święty. Ja wam dam pierony. Boże święty. Czyli dosłownie minuta grania. Już zawał na początku. Co my tu mamy? Kolejne jelito. Ale ta gra jest masakryczna pod względem... Kto tu w ogóle tak porozrywał tych ludzi? Ja pierdzielę, nie wiem. Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że nie skoczysz na mnie. Ale ciemno. Holy shit. Co jest? Coś jest na górze. A tu mogę wejść? No raczej na pewno musimy iść do kanału, gdzie jest masa krwi. Dobra, idziemy. Zapalmy światło. Chyba za nami nic nikt nie idzie. Okej, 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 spokojnie. To tylko kanały. To tylko kanały. Tam jest zamknięte, to idziemy tutaj. Teraz pewnie coś wyskoczy. Cieszę się, że... Mogę tu wyjść? Mogę. Że save'y są często. Dobra, tu mogę wejść, a tu mogę? <clears throat> Uuuu! No co? Siekibą, siekibą. Spieprzaj. Ja widziałem już taki zaraz potwora, ale kurde. Jasne. Wszędzie musi być tak ciemno, nie? I chlub do wody.
Aha. Dobra, tu się nigdzie nie przecisnę, to muszę iść tu. Cicho. Wolę być jakoś przy brzegu niż... Pewnie zaraz i tak coś Mogę tu wyjść? Nie, nie mogę. Pewnie i tak zaraz coś wyskoczy. Bateryjkę mamy, fajnie. <clears throat> Ale co mi z tego? Możesz tu wejść w ogóle? Miałem pomysł, że trzeba na... Nie, nie. Co ja mogę tu zrobić? Się kończy mi bateria. Nie za fajnie. No może tu w ogóle nie mam iść, tylko znaleźć inne wyjście. A, tędy mogę wyjść. Mogę tędy wyjść? Chyba mogę. Dobra, zmieniam baterię. Ale nie podoba mi się to. Kurde, znowu gdzieś wpadłem. A tu są schody. Matko święta, co tu się dzieje? Szybciej. Coś gra nam na skrzypeczkach. Jakiś Janko muzykant. Kurde, boję się, że to mnie zaatakuje. No. Aha, znowu. Plum. Znowu Janko muzykant. Gra nam na skrzypeczkach. Troszkę szybciej. O Jezu, kurde! Boże. No wchodź tu, wchodź tu. Dobra. Oho. To mi się, kurde mać, nie podoba. A myślicie, że powiem kurwa, ale nie powiedziałem. Znaczy powiedziałem, no teraz. <clears throat> Masakra. Gdzie mam iść? Tu jest wszystko zamknięte. Dobra, idę w tę stronę. Tu nie. Idziemy dalej, idziemy dalej. Dalej, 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 dalej. Też zamknięte. Cholera. Ja bym na pewno do tego czegoś nie wszedł. Podziwiam odwagę głównego bohatera.
Czy mam jakoś tędy wejść? Nie. Kurde, słyszę tego grubego. Wow. O Boże, nie. Tylko nie ten gruby. Nie słyszysz mnie? Idź dalej, idź dalej. Idź dalej. Nie ma mnie tu. Tak, jasne, będziesz się przybliżał tu. Głupi śmieciu. Kurde mać. No fajnie. Oła! Kurde. Ała, no! Puszczaj! Ojeju. Zaczyna mnie ten koleś wkurzać. Czemu on zawsze, kurde, musi być tam, gdzie ja jestem? Może to ja jestem tam, gdzie on? Nie wiem, a zaczyna mnie on denerwować. Dobra, chodźmy szybko. Czyli w starciu z wodą jesteśmy niestety bezsilni. Ponieważ on nas chce czy nie chce, nas dogoni. To jest, kurde, wkurzające. W ogóle ja dobrze idę? Już go słyszę. Już cię, gościu, kurde, słyszę. Żebym jeszcze wiedział, gdzie muszę dokładnie iść. <clears throat> Nie wiem, może tu? To jest tak jakby drabina, ale do niej nie doskoczę. Kurde. Tak jakbym musiał na to wejść. O. O cholera. Hop! Wow. Udało mi się fuksem. Dobra, muzyczka się może uspokoić, bo... Odejdź. No daj mi spokój!
Wow! Jaki wariat! Wow, nic nie widzę. Ja pierdzielę. <clears throat> Fuh. Uff, dobra. Halo? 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 Nie ma go. Ale tu zaraz pewnie mi walnie pałą. Halo? Halo? To ty? Jego lepiej nie ruszać. Czemu płaczesz? Tamtego wolę nie ruszać, bo dostaniemy w czapę i będzie. Aha, znowu kanały. Świetnie. Myślałem, że wyjdę gdzieś na zewnątrz. Nie lubię chodzić po wodzie, ponieważ jest za duży hałas. Wow. Czekaj! Zmienię ci pampersa! O ja. To nie będzie ten gruby. Holender jasny. O, co to było? Silny przeskok. Spokojnie. Spokojnie. Czy tu coś jest? Wow. Masakra. Spokojnie, spokojnie, damy radę. Przeskocz tutaj, żebyśmy mogli... Znaczy, czasem ja tu już nie byłem? Przecież ja tu przyszedłem. Nie, nie byłem tu. Jednak tu nie byłem. Lol? Nie rozumiem tego. A. Pchaj.
Okej. Cholera jasna. Znowu. Znowu z psycholem. A czy ty przypadkiem za mną nie łaziłeś? Odpowiadaj na pytania, jak mówię. Nie udawaj, że masz zaklejone usta. Jeszcze śpi, no. Bezczelny. Tu coś jest? Coś niby jest. Halo? Nie ma tu bateryjki? Nie ma. No to zamykamy. No coś pewnie wyskoczy jak zawsze to. A, tu mogę iść na górę, ale jeszcze sprawdzę tu. Holender jasny. Czyżby gruby szedł? O Boże, nie! Wolę tam nie iść jak na razie. Wolę iść na górę od razu. Tylko światło mi jest potrzebne. Aha, pięknie. Czyli musimy iść do grubego. Cudownie. No to idziemy na walkę z żywiołem. Niestety. <coughs> Mamusiu. Pomógłbyś, a nie. Coś jest? Jest aparat, ale go nie mogę wziąć. Nie tak. Bierzesz tak i nie? To przepchajmy do końca. Jejku, nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Halo? Halo? Zamknięte. Te pewnie też. No jasne. Halo? Halo? Halo, halo? Wow, czy coś tam jest? Nie, tam nic nie ma. Kurde, nie podoba mi się ta duża arena. To mi się, kurde, nie podoba.
Masakra. Wszystko porozwalane. Mogę tam w ogóle przejść? Nie, nie da się. A tu coś jest? Nie. No a tu też nie mogę wejść. Okej. Wow. Dobra, zobaczmy, co mamy ciekawego. W notatkach nie, a dokumentach o projekcie. Okej. Ale co dalej? Tu nie mogę wejść. Nie ma jakiegoś tutaj... A, tu jest. Okej. Hopa! Ja przełożę tą bateryjkę, bo... Dobra, mam 3 bateryjki, niedobrze. Oho. Co się dzieje? No patrzę. O kurde, co jest do cholery? Co ja muszę zrobić? Aha. Cholera. Jezus Maria. Jezus Maria. Ja pierdzielę. Ała. No jak ja mam... Ajajajajajaj. Kurde, jak ja mam z nimi wygrać? Albo to muszę szybko zrobić, tak pstryk. Dobra. Dobra, może wystarczy. Dobra. Tędy. Pchaj. Pchaj, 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 pchaj. Dobra. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, starczy chyba. No wychodź. Jeszcze trzeba? Kurde. Dobra.
Gdzie teraz? Boże, nie! Tu. Matko święta, nie. Masakra. Dawaj, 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 dawaj. Nie wiem, tu? Uciekam z tego psychiatryka! O Boże. Dobra, ja kończę ten odcinek. Na razie.